Po pierwsze, dziedzinę funkcji wyznaczamy zawsze na osi x. Nigdy na osi y. Zawsze tylko oś x dotyczy dziedziny funkcji. I teraz, żeby się w tym wszystkim nie pogubić, ja sobie najczęściej przerysowuję oś x, a następnie na tej osi zaznaczam wszystkie punkty, które odwzorowałem na tą oś x. Czyli mamy tak. Będziemy mieli punkt o współrzędnej minus pięć, następny punkt ma współrzędną minus cztery, no, załóżmy, że tu jest minus czwórka. Jednostki są tutaj nieważne, ten rysunek jest tylko dla nas. I jeszcze jeden mamy punkt w dwójce. Załóżmy, że w tym miejscu. Ok. Teraz tak. Widzimy, że w minus piątce mamy kółeczko zamalowane, więc zaznaczam nad minus piątką kółeczko zamalowane. Później nad minus czwórką mamy kółeczko zamalowane i jeszcze kółeczko niezamalowane. Nad dwójką mamy kółeczko zamalowane. Z tym, że tutaj będziemy mieli przedział od minus cztery do dwa. Zresztą wystarczy popatrzeć na wykres. Między kółkiem niezamalowanym a zamalowanym mamy odcinek, prawda? I tak samo tutaj sobie łączymy takim odcinkiem. I teraz pamiętajcie, dziedzina funkcji to jest suma wszystkich elementów. Czyli zaczynamy od tej minus piątki, później przeskakujemy na ten punkt i ten punkt sumujemy razem z tym przedziałem. Zatem jeśli tu mieliśmy przedział otwarty lewostronnie, to ten punkt nam go domknie. Prawda? Musimy go dorzucić do naszej sumy, czyli mamy przedział lewostronnie domknięty w minus cztery i kończymy na dwójce. Przedział jest tutaj prawostronnie domknięty. Tak wygląda dziedzina tej funkcji.